W Szczecinie nawet Krzysztof Jarzyna czyta wiersze. A jakie wiersze? A przeczytam panu. Tutaj mój port, tu słońce mam na czole. I dom, i sad, i kota, nie do wiary. Natalia na werandzie, Kira w szkole, a babci wchodzą sny pod okulary. Nad klombem ptaka cień przefrunął modry. Grzmi w rękopisie moim epopeja. Dobrze mi tu. I wieje wiatr od Odry, odżający i zwycięski jak nadzieja. Kto by przypuszczał, że Krzysztof Jarzyna zna wiersze o Szczecinie?
Tej walizce, tej walizce.
Wozi wiersze.